Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj odcinek o słupkowych wskaźnikach napięcia. Mamy tutaj dwa takie wskaźniki, nowość od firmy F&F Filipowski o symbolach WN711S oraz WN711. Czym one się różnią, zaraz sobie zobaczymy. W opakowaniu mamy instrukcję obsługi wskaźników, mamy schematy podłączenia, dane znamionowe, opis działania. Mamy tutaj dwa te wskaźniki, jeden o symbolu WN711 i drugi WN711S z funkcją sygnalizacji. Obydwa wskaźniki wskazują nam przedział napięcia w zakresie od 180 do 270 V. Przedział wskazań na tym bargrafie pomiędzy 190 a 260 mamy zielonymi diodami LED, a wskazanie 180 i 270 V sygnalizowane diodą czerwoną. Mamy tutaj jeszcze pokazane na bocznej ściance tutaj tego aparatu dwa sposoby podłączenia. Możemy mieć wskazanie ciągłe diodami LED lub jedną diodą LED na odpowiednim poziomie wartości napięcia w przypadku zastosowania mostka pomiędzy zaciskiem 10 i 12. Dobrze, sprawdźmy sobie, jak one świecą. Podłączyłem nasze wskaźniki słupkowe do napięcia zasilania 230 V, tak więc odpalamy. Pierwszy wskaźnik i drugi. Jak widzicie, obydwa pokazują takie same wartości pomiędzy 230 a 240 V. W tym wskaźniku WN711S po 10 sekundach następuje wygaszenie bargrafu. Jeżeli chcemy ponownie odczytać wartość napięcia, dotykamy przycisk FF i mamy ponowny odczyt przez 10 sekund. Tutaj na tym wskaźniku WN711 mamy cały czas, widzicie, napięcie sygnalizowane diodami LED. Zobaczcie. Założyłem mostek teraz pomiędzy zaciski 10-12 i zobaczymy, jak będzie teraz wyglądało prezentacja napięcia na słupku. Widzicie? Jedna dioda LED sygnalizuje nam tutaj napięcie 230 V. To by było na dzisiaj wszystko. Jeżeli materiał się podobał, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz, daj lajka. Cześć!